Witam serdecznie, Marcin Kociołek, Gołębie Ostróda. Także niestety czekaliśmy na wiosnę, a tutaj niestety zaskoczyła nas zima, powrót zimy. Także, no ale dzisiaj jest akurat piętnastego lutego, tak? No to też nie ma się co dziwić, że jest taka pogoda. Yy, szykujemy się pomału do łączenia w pary. Także go, no tak planuję na przyszły weekend połączyć, ale to tak wstępnie, bo nie wiem, jeżeli się pogoda nie poprawi, to jeszcze troszeczkę poczekam, dlatego że nie chcę na siłę łączyć, nie chcę, kurde, w taką pogodę tu siedzieć w tym gołębniku, pilnować, bo to też troszeczkę, kurde, nie do końca byłoby przyjemne, nie? Lepiej poczekać, aż troszeczkę się ociepli, troszeczkę się ociepli i wtedy przystąpić do łączenia w pary. A tak co, biały zadowolony? Biały lubi zimę, tu wszystko super, nie? Nie, gołębie tam akurat zacząłem dawać troszeczkę tam jakiejś suplementacji takiej pobudzającej, delikatnie, jakieś tam witaminki i tak dalej, troszeczkę lepszą karmę, akurat owiec już mi się skończył. Owiec mi się skończył, więc już nie będę kupował następnego. Karmę, karmę i tak daję słabszą, ale ale ten, ale ale trochę bogatszą niż ostatnio, nie? Już bez owsa, ale jeszcze zimówka. Nie wiem, tak się zbieram, czy im dzisiaj wysprzątać, ale kurde, muszę zobaczyć, czy, czy da radę, kurde, czy nie za bardzo zamarzło to wszystko. Zaraz sprawdzimy. Biały zadowolony, nie? Tak, chodź, no chodź, chodź. Chodź tutaj, chodź. Już ty mordeczko, mordeczko ty. Kochana ty moja. O, jak się cieszę. Jak się go pogłaszę, to leci, kurde. Chodź. Nawet do domu nie chcę, nie? Niby tu zimno od tego, jak go mówię, chodź do domu, wejdziesz. Nie, on nie chce, woli latać na dworzu, tylko karma porządna, nie? Zobaczymy, co tam się dzieje. Kurde, nie chcę się do tych gołębi wychodzić w tą pogodę jeszcze. No dzisiaj jest fajne słońce, ale wiatrzycho wieje. I tak, kurde, zanim wyjdę do tych gołębi, to o, zbieram się, zbieram się. Chodź, chodź, chodź. Zaraz zobaczę, czy da radę wyczyścić. Bo taki był mróz ostatnio, że nie sprzątałem, nie? Zaraz zobaczymy. Uciekać. O, niestety da radę, także trzeba sprzątać. Kurde, myślałem, że wrócę do domu i dalej będę leżał. O. Także niestety będzie trzeba posprzątać.
Także nie ma wymówek. Nie ma wymówek. O! Idzie. Idzie. Trzeba wysprzątać. No dobra, trudno. I godzinka i będzie posprzątane. A jeszcze dzisiaj zrobię takie coś, że... Dzisiaj zrobię takie coś, bo dzisiaj mamy piętnasty, ja tak planuję gdzieś za około tydzień je połączyć. I dzisiaj sobie zrobię tak, że przekręcę cele, żeby nauczyły się, yy, zwłaszcza roczne, wchodzić do takich cel odwróconych, nie? Bo w tym tygodniu będę planował przyjść po prostu wieczorem, jak będzie ciemno, powpychać samczyki, po cichutku wejdę tu, jak będzie noc, pozamykam je w celach, powpycham, pozamykam i spiszę sobie, nie? Stare samce siedzą w tych samych miejscach, ale muszę sobie spisać gołębie roczne, żeby sprawdzić, jakie cele obie-, objęły, nie? I to wszystko wprowadzę do systemu, do komputera i połączę gołębie na papierze. Także później tylko złapię samiczki, będę już, samce będą pozamykane w celach. Samiczki tylko zgodnie z wykazem będę sobie nosił, wkładał do danego samca. Tak samo z rozpłodem. Chodź, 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 chodź. No, także w tym tygodniu już coś tam się będzie działo, coś się będzie robiło. Pomału się zabieramy za robotę. Dobra, biorę, kurde, łopatę, gumaki, wiadro, taczkę i jedziemy z koksem. No dobra, mamy to posprzątane. Troszeczkę dłużej się zeszło, bo jeszcze poodkurzałem sobie. Nogi otrzepiemy ze śniegu. Tu mamy przedział już zamknięty, który czeka w przyszłości na samicę. No i tak jak widać, wszystkie przedziały, we wszystkich przedziałach cele są przekręcone w drugą stronę. Tutaj teraz po prostu chcę, żeby przez parę dni te samce nauczyły się, no przyzwyczaiły się, nie? Do wskakiwania, bo dla niektórych może rocznych samców to będzie jakiś, jakaś różnica i troszeczkę mogą głupieć. I po prostu zobaczę tam za dwa trzy dni, przyjdę tu w, w godzinach wieczornych, jak będzie już ciemno, po cichutku sobie tu wejdę przy zgaszonych światłach. Te samce będą siedziały, tak zawsze co roku jest, będą siedziały tu, niektóre w środku. To tylko będę chodził, wpychał, zamykał. Później sobie zapalę światło, wezmę sobie listę, ten, e, kartkę po prostu i pospisuję, w jakich przedziałach siedzą samce, w jakich numery cel. I w, y, później jeszcze raz tak zrobię, powiedzmy za dwa dni znowu, żeby potwierdzić, że dalej siedzą w tych samych, nie? Że nie ma jakichś tam podmianek, zamianek. Jeżeli gdzieś tam coś będzie, to sobie zaznaczę, że jest jakiś problem, że gdzieś nieraz samiec zmienia cele.
I jeżeli już będę miał dwa razy potwierdzone, że siedzą wszystkie w tych samych celach, stare pary oczywiście łączę z powrotem tak samo, tak żeby samice i samce miały te same cele, bo później to, to jest nie warte zachodu, bo samica stara próbuje wrócić do celi, na przykład dać innego samca w innej celi, ona będzie próbowała wrócić do starej celi, tak samo z samcami i się robi niepotrzebne zamieszanie, bójki. Trzeba zostawić stare gołębie przy celach, w których siedzą, nie? Bo to zawsze się źle kończy. E, czyli stare, stare pary. Ja jeszcze też zrobiłem w ten sposób, że po lotach gołębi dorosłych były gołębie rozdzielone tam z tydzień czy ileś i połączyłem je na nowo w pary. Stare pary tak samo, plus e, wiadomo, że część gołębi zginęła, więc e, część gołębi potraciło swoich partnerów, więc na nowo je połączyłem w pary. Dałem zjeść jajka, dałem wychować młode i spisałem sobie te gołębie, jak siedzą na nowo po lotach w celach. I teraz po prostu wracamy do tych samych ustawień, czyli wszystkie stare gołębie, które na jesieni połączyłem w parę, które miały jajka i młode, które się przyzwyczaiły już do tych cel, bo nieraz na przykład samica musiała zmienić po lotach cele, bo w jej celi na przykład nie było samca, tak? Bo zginął. Więc trzeba było dać jej nowego samca. Ale już wtedy, jak łączyłem po lotach gołębie jeszcze raz w pary, tam gdzie brakowało partnerów, to już się starałem się dobierać najlepszy z najlepszym, nie? Tak, żeby te lotowe gołębie, które połączyłem, tworzyły się pary po prostu najlepsze. Yy, najlepsze lotniki ze sobą, nie? Tam, gdzie była taka możliwość. No dobra, idę, wpuszczę je. A przejdziemy się jeszcze do rozpłodu. Zaraz je nakarmimy. Tutaj o. Zobaczcie. Mamy zimę w zimę. To jest coś, ojej. O! Coś niespotykanego, no. Zobaczcie. Pierwszy raz śnieg widzą. Uch, ale zima przyszła. Kurde. Dobrze, gołębie nie połączone w pary, bo gdzie tu łazić do nich teraz? Nie chciałoby się. Och. Dobra. Uciekać. Dobra, karmię. Nagramy jeszcze krótki filmik, jak jedzą. Dogramy kawałeczek i idziemy do domu. Czyli ulubiony moment. Wysprzątane, odkurzone, karmienie gołębi. Zaraz zobaczymy, jak będą wskakiwać do cel. Na razie to się skupiły na jedzeniu.
Tutaj nasze dziewczyny zgłodniały, bo zimno. Karma już troszeczkę lepsza. Jakieś tam witaminki już coś tam podajemy. Coś tam na skorupki. Grity świeże, to cały czas są. Także gołębie zdrowe. Zobaczymy, niedługo połączymy w pary. Zobaczymy, jak szybko zniosą jajka i w ile czasu będą niosły. Tak e, zawsze sobie też daty wstawiam przy, przy każdej parze. Przeważnie to trwa tam, no króciutko, nie? Że praktycznie w jednym momencie znoszą gołębie jajka. Szybciej te stare pary przeważnie, co są już drugi raz połączone, czy tam kolejny raz. No ale zobaczymy, w tym roku będzie. W tym roku mam trochę więcej gołębi do lotu, bo jest ponad setka. sto dziesięć chyba, jak się nie mylę. Także troszeczkę więcej roboty będę miał, ale damy radę. Kolega co tam robi? O, widzicie? Skakują sobie już. O. Także będzie dobrze. Tutaj samce rozpłodowe dostały taką samą dawkę jak zawsze, ale widzę, że, że mało im. Trochę im dosypię. Jednak przymrozki robią swoje. Macie, chłopaki, jedzcie. Jedzcie sobie. Tym też troszkę dosypiemy, bo też one dostają tyle samo, bo to jest po jedenaście samców w przedziale. Smacznego. Dobra. Zobaczymy jeszcze u reszty. Na gołębniku lotowym. Także mamy zimę. W ogóle to chyba pierwszy raz w ogóle u nas śnieg spadł, nie wiem. W tym w ogóle w, na przełomie dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. No może drugi. Drugi raz chyba. Bo raz w ogóle w, tym, w tę zimę raz tylko odśnieżałem. Dosłownie tylko raz. I nic więcej.
Tak, także słuchajcie, jeżeli, e, jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam też do subskrypcji kanału. E, teraz trochę będzie się już działo, już pomału tu zaczynamy, wchodzimy w sezon, także myślę, że będę mógł parę ciekawych rzeczy powiedzieć, wynikających z mojego doświadczenia. Jeżeli chodzi oczywiście o takie sprawy techniczne, bardziej jak to wygląda, myślę, że to też jest ważne. Technika, jak to mówią, ma znaczenie. O, także widzicie. Od razu też widać poruszenie wśród samców, nie? Że doszło do zmiany pozycji celi i one już, kurde, już coś tutaj czują, nie? Bo już widać, że są, są podniecone, no, podniecone są. No. I tu mamy samczyki roczne. Elegancko. Także jeżeli Wam się podobało, łapka w górę, zostawcie, zostawcie subskrypcję kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a myślę, że teraz odcinki będą coraz ciekawsze. Jeżeli, mówię, będzie wszystko ok, zdrowie wszystko nam pozwoli, będziemy nagrywać i, i przygotowanie do sezonu, i sezon lotowy, i loty, i wszystko, co związane z hodowlą, nie? Także trzymajcie się, życzę, życzę e, miłego wieczoru sobotniego. Pozdrawiam, hej.